Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Motodoradca. Ostatnio miałem okazję być na testach samochodów autonomicznych na ściśle tajnym torze pod Frankfurtem i między innymi miałem możliwość jeżdżenia Teslą wzbogaconą o nowe systemy. Pokażę to w drugiej części materiału. I od razu na wstępie powiem, jeżeli chodzi o samochody autonomiczne, ja reprezentuję tak zwany Team Kierownica, <laughs> czyli przede wszystkim muszę mieć kierownicę, żeby czuć się jako kierowca, a nie jako pasażer. Jeżeli podzielacie moje zdanie, dajcie kciuka w górę. No właśnie, a propos tego kciuka też w kilku słowach, bo niektórzy youtuberzy mówią: Waldek, powinieneś mówić o tym w każdym filmie, ale ja chyba do tego nie przywykłem, dziwnie bym się w tym czuł, ale od czasu do czasu mogę wspomnieć, bo niektórzy mówią, że w ostatnim czasie moje materiały do nich nie docierają. No i algorytmy YouTube'a swoje robią, więc jeżeli materiał będzie Wam się podobał, dajcie kciuka w górę, zaznaczcie ten dzwoneczek, zasubskrybujcie kanał, pamiętajcie o tym, bo na pewno to też pomaga w rozwoju kanału. Ale dobra, odłóżmy to na bok, przejdźmy do tego, co tam działo się na miejscu. Zacznijmy od kwestii podstawowej. Czy samochody autonomiczne to jest przyszłość? Zapewne tak. Dla mnie gdzieś tam daleka, może nie do końca się gdzieś z tym zgadzam, jestem gdzieś w tej takiej opozycji do tego, ale już stopniowo widzimy podczas produkowania nowych samochodów, wprowadzania ich na rynek, że jest coraz więcej systemów wspomagających. Już nie mówię o systemach autopilota, chociażby w Tesli, ale zwykłych systemach jak Park Assist, Lane Assist, czy chociażby aktywny tempomat, które w pewien sposób mają pomagać kierowcy. I taka rola mi się podoba, czyli mamy kierownicę, mamy pedały, mamy skrzynię biegów, no, hamulec ręczny, czy z przycisku, czy jeszcze mechaniczny, to już zupełnie inna bajka, ale mamy możliwość świadomego wyboru i decydowania, a czasem jak zaczynamy zjeżdżać z tego pasa, ten system może nas uratować. Raz miałem taką sytuację, gdy lekko mi się przysnęło za kierownicą na autostradzie i faktycznie ten system pomógł, więc traktowałbym go jako element dodatkowy. A wiecie, dlaczego bym traktował go jako element dodatkowy, te wszystkie autonomiczne pojazdy? Dlatego, że polskie prawo w ogóle czegoś takiego nie przewiduje. Zacznijmy od prostej sprawy. Kodeks drogowy, ustawa Prawo o ruchu drogowym, e, artykuł drugi, e, punkt dwudziesty. Kierujący. Osoba, która kieruje pojazdem lub zespołem pojazdów, a także osoba, która prowadzi kolumnę pieszych. Skupmy się na pierwszej części. Kieruje. I tyle w temacie, ale żeby, bo więcej nie trzeba, to już według <laughs> przepisów polskich wystarcza. Musimy kierować, być obecni w aucie. Dodatkowo, żeby wprowadzić pojazdy autonomiczne w Polsce, trzeba byłoby zmienić szereg innych zapisów. Kodeks cywilny, kodeks karny. Co jeżeli samochód autonomiczny spowoduje kolizję? Kto odpowiada? Kto wypłaca odszkodowanie? Faktura wystawiona komu wysłać? Ubezpieczycielowi czy producentowi samochodu? Więc tutaj trzeba nad tym się zastanowić. Europa poszła do przodu, Skandynawia już zmienia przepisy. Konwencja wiedeńska z dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące szesnastego roku też już wprowadziła dodatkowe zapisy, tak żeby upłynniać i była możliwość powolnego wprowadzania samochodów autonomicznych, aczkolwiek dla mnie to nadal jest gdzieś jakaś tam czarna magia i raczej system beta, który jest non-stop gdzieś tam testowany. Ale warto podkreślić, bo też się dowiedziałem podczas tych testów na torze, że już były w zeszłym roku próby w maju, gdzie ciężarówki przejeżdżały z kilku europejskich miast do Rotterdamu, zdalnie sterowane, ale kierowcy siedzieli na pokładach, ale teraz są prowadzone testy, gdzie jedzie jedna ciężarówka, tak zwany hub, i do niej podczepione jest kilka następnych ciężarówek już bez kierowców. Prawo jest oczywiście dostosowane do możliwości robienia tego typu testów przez wybrane kraje, ale wystarczy zadać trzy pytania. Co się stanie, jakby te auta wjechały do Polski, jechały w tych odstępach pięć metrów między sobą? Przecież prawo polskie tego zabrania, przecież one by zabrały nam jeden pas z autostrady. Druga kwestia, wjeżdżają do miasta i przytrafia się taka sytuacja, że dwie ciężarówki zostaną na czerwonym świetle. Następne zjadą, dalej będą czekały, co dalej tutaj robić. Albo trzecia sytuacja, w jednej z ciężarówek zostaje przebita opona. Owszem, jest pewnie e-call center, czyli połączenie od razu z asystansem, <laughs> ale podejrzewam, że jeszcze jest wiele elementów, które należało poprawić. Ale dobra, zostawmy tą teorię. Ja cały czas uważam i odkładam to mocno na bok, te systemy gdzieś tam wspomagają, ale e, autonomiczność pełna to jeszcze naprawdę jest pieśń przyszłości daleka. E, Będąc tam na torze, między innymi była podstawiona Tesla i to jest ciekawa sytuacja. W swoim życiu miałem okazję jeździć różnymi samochodami, które miały po pięćset, po siedemset koni. Może nie tyle, że się ich nie bałem, czułem do nich respekt, ale wiedziałem, jak się z nimi obchodzić. W przypadku tej Tesli e, czułem trochę taki strach, e, strach przed tą Teslą, jak to wygląda. Może trochę przez to, co działo się w maju zeszłego roku, kiedy to na Florydzie jedna Tesla spowodowała kolizję i kierowca zginął. Szereg nieszczęśliwych zdarzeń z tego względu, że kamery nie wychwyciły przyczepy kempingowej, która była w jasnych barwach, odbijała się wspólnie gdzieś tam z nieboskłonem, tworzyła jeden element, no i niestety kierowca zginął, ponieważ autopilot nie wychwycił. Oni czym to rekomendują? Tym, że włączenie systemu autopilota jest to świadoma zgoda na jego włączenie, czyli e, jesteśmy świadomi tego, że działa ten autopilot, ale my cały czas gdzieś musimy być e, w zanadrzu. Dobra, przejdźmy zatem do tego, co działo się e, na torze. Byłem na pilnie strzeżonym torze testowym Boscha w Boxbergu z grupą zaproszonych osób, gdzie testowane są prototypowe konstrukcje i systemy bezpieczeństwa. Swoją drogą bardzo fajny tor z pochyłymi zakrętami, gdzie miałem okazję przejechać się autokarem, którym tam przybyliśmy z hotelu.
Na szczęście obyło się bez dachowania, ale dobra, wróćmy do testów. Bagażniki tych aut były wypełnione elektroniką, urządzeniami pomiarowymi i dużą ilością kamer. Pewnie spora część tych elementów jest ściśle tajna i owiana patentami, ale Niemiec nie mówił zbyt wyraźnie. W pierwszej kolejności podczas wyjazdu do miasta obserwowałem, jak kamery do autopilota widzą świat, jak oceniają każdy centymetr drogi i jak znajdują na nim przeszkody, jak to wszystko wygląda. Następnie wróciłem z toru i zasiadłem na fotelu pasażera Tesli, która mimo że ma fabrycznego autopilota, jednak została udoskonalona o kolejne narzędzia pomiarowe, bo nadal traktujemy ten system na świecie jako wersję beta. No, beta, ale dopuszczoną do codziennego użytku. Pierwsze okrążenie po torze z wykorzystaniem człowieka, drugie już zaprogramowane, gdzie na rondach od auta należało oczekiwać odpowiedniego zachowania, jak i dostosowania się do ograniczeń prędkości. Ale cóż, auto zaliczyło test, choć prędkości nie były zbyt duże. W momencie, gdy system trzykrotnie powtórzył komunikat o przejęciu kierownicy, a kierowca nie reagował, auto zjechało na pierwsze wolne miejsce parkingowe przy drodze. Dlaczego patrzę na to wszystko z dystansem? To nie jest tak, że ja się boję nowych technologii, boję się gdzieś rozwoju. Uważam, że jeszcze podejrzewam, infrastruktura nie jest do tego do końca przystosowana, ponieważ jest wiele jeszcze kruczków i bubli gdzieś spotykanych przy drogach, gdzie tego typu systemy nie zachowają się tak racjonalnie jak człowiek. Ja reprezentuję, tak jak mówiłem, team kierownica, dlatego że po prostu lubię czuć samochód, którym jadę, lubię mieć wpływ na to, co na drodze się dzieje. A elektronika niech na razie zostanie takim elementem wspomagającym, ale niech mi nikt się nie waży odbierać kierownicy w samochodzie. Jestem też ciekaw Waszych opinii. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!